Keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj, moi drodzy, mamy poniedziałek, początek, kochani, nowego tygodnia. No, trochę mnie tutaj nie było, ale to tylko tak, wiecie, ociupinkę. Myślę, że to będzie taki vlog typowo taki, wiecie, domowy. Ja za chwilę jadę, bo potrzebuję sobie kupić donicę, także zaraz właśnie się wybieram do sklepu. Jadę Kamilę jeszcze podrzucić do koleżanki i przy okazji sobie wstąpię właśnie do sklepu po doniczkę. Tak jak mówiłam, dzisiaj, kochani, jest poniedziałek. Dzisiaj taka pogoda, powiem Wam, troszeczkę taka trochę pochmurna, trochę świeci słoneczko, trochę go nie ma, ale jest w każdym bądź razie ciepło. Widzicie, ja zresztą w bluzce jestem na ramionczkach, także gorąco, duszno jest. Tylko nie ma, wiecie, takiego nieba błękitnego. Więcej jest, jak tutaj patrzę, takie teraz zachmurane. Trochę miejmy nadzieję, że nie będzie deszcza, że nie będzie padać. Także kochani, jest już koło godziny 15. Stwierdziłam, że zacznę może dzisiaj tego vloga, że się do Was ostatnio nie odzywałam, nie było vloga, więc mówię, zacznę go dzisiaj. Także kochani, nic mi nie pozostało, zaprosić Was na nowego vloga. Dobra, moi drodzy, ja już jestem na miejscu, jestem pod sklepem, no i idę zobaczyć, jakie mają te donice. Chciałabym taką właśnie białą, jak mam w domu, no ale czy będą jeszcze mieć, nie wiem. Także lecimy oglądać donice. No i jesteśmy, także więc szukamy.
I thought it would kill me. I thought it would kill me to fall again. But I hit the ground running, so I didn't feel a single thing. My Mind was occupied, man, I was on a high. I could run forever to get a minute, just a minute of your time. If this is what it's like, I could get used to late nights, dancing my place. I could get used to long drives, cab rides, your place. I could get used to be fighting just for the hell of it, and you putting up with it, 'cause you love me to bits. Late nights, dancing our place. I could get used to this. I thought it would scare me. I thought it
Ja już, moi drodzy, jestem. Byłam po tą donicę, kupiłam. Mam ją właśnie tutaj, taka właśnie, wiecie, taka wysoka, stojąca. Właśnie takie coś a la ratan, takie same jak już mam w domu, bo już nie chcę po prostu, wiecie, mieć takich pomieszanych, tylko jeden, tylko wzór, całe szczęście były. Także donica jest. No i co? No i co, moi drodzy? Muszę sobie wszystko powyciągać, bo w sumie jeszcze byłam w ośrodku zdrowia. Moje okulary i co tu mam do powiedzenia? To, że zaraz muszę właśnie włożyć sobie kwiatka do tego. Kamilę podwiozłam właśnie do koleżanki. Całe szczęście, że nie muszę jechać po nią z powrotem, bo mąż ją odbierze, bo niedaleko akurat pracuje, więc na tyle dobrze. Muszę się napić, bo chce mi się bardzo pić, tak mnie suszy. Także łyczek. Łyczek wody. I lecę teraz za chwilę na ogród zobaczyć na moje hortensje. Rano je właśnie podlewałam, bo wczoraj nas nie było. Jak my przyjechali, to już było ciemno, to wiecie, nie podlewałam, więc dzisiaj rano musiałam je podlać. Także więc na razie sobie wsadzę tutaj kwiatka. Zaraz Wam pokażę, jakiego dostałam właśnie wczoraj od teściowej. Przepięknego kwiatka, naprawdę przepiękny, pięknie kwitnie. Także potrzebna była mi donica i zaraz sobie do niego włożę, to Wam pokażę. Nie wiem, jaka nazwa tego kwiatka, nie wiem. Nie wiem, albo mi wyleciało z głowy, albo po prostu, no nie wiem, jaki jest kwiatek. Może Wy będziecie wiedzieć, jaka nazwa. Dobra, kochani, bo jest tak gorąco, ja idę chyba w ogóle, zepnę sobie włosy w kucyk, bo mam delikatnie tylko tutaj spięte, a jest mi po prostu, wiecie, mega gorąco, bo jest duszno na polu. No, także ja idę, włosy spinam i odzywam się do Was za chwilę, jak sobie włożę już tego kwiatka.
No, także lecę. I właśnie tutaj, moi drodzy, sobie postawiłam tego kwiatka. Tak on wygląda. Nie wiem, może ktoś z Was ma, może nie. On ma tutaj właśnie pączki, tutaj, tutaj. Także będzie przepiękne miał kwiaty. Naprawdę kwiaty, uwierzcie, są przepiękne. Widziałam u teściowej. Pięknie jej zakwit, naprawdę przepiękny kwiatek. Także więc, moi drodzy, tutaj go na razie dałam. Nie wiem, czy będzie tu stał, czy go po prostu przeniosę. Nie wiem, na razie go w tej chwili tutaj postawiłam. No, zobaczymy, czy będzie tu stał, czy po prostu w innym miejscu. On musi mieć światło, więc to jest w sumie jasno w tym pokoju, więc nie wiem, albo tu zostawię, albo gdzie indziej. Fajnie wygląda właśnie w tej donicy. Bardzo lubię te donice. Ja tutaj też mam właśnie, zaraz Wam pokażę, tutaj właśnie te same donice, co rosną też zamiokulkas i ta, Jezus, z głowy mi wyleciało, jak to się nazywa. Wiem, ale Wam teraz nie powiem, bo mi wyleciało z głowy. No, ale tutaj są właśnie w tych donicach. O, już wiem, Sansevieria. No, także powiem Wam, że te donice naprawdę są bardzo fajne i ładnie to wygląda. Tak więc, moi drodzy, ja idę, bo mi się język plączy, chce mi się jeszcze pić. Idę sobie zrobić chyba kawę mrożoną i idę za chwilę na ogród zobaczyć właśnie, co tam z moimi kwiatami. Muszę trochę poplewić, bo między trawami widzę już tam jakieś niepotrzebne rzeczy wyrosły, takie malutkie na razie, więc trzeba je zawczasu wyrwać. Zresztą w ogóle przydałoby się też skosić, ale nie wiem, jakieś takie chmury idą, więc na razie nie biorę się za koszenie, bo wiecie, nie chcę zacząć i po prostu tego nie skończyć, jakby czasem padało. No zobaczymy. Jest godzina dopiero przed 16, więc gdzie tam jeszcze do wieczora. No i jestem już tutaj właśnie na ogrodzie. Zobaczcie, jakie hortensje teraz są. Trochę ciemniejsza taka limonka, były jaśniejsze, ale wiecie, hortensje się teraz właśnie przebarwiają, więc no kolor zmieniają. Zresztą w ogóle powiem Wam, czuć już taką jesienią, te drzewa już liście suche mają, więc masakra po prostu. Smutno nam będzie, jak lato się skończy, ale jeszcze żyjemy latem, jeszcze jest, także korzystamy, kochani. No i zobaczcie, tak to właśnie wygląda. Z bliska te hortensje, zobaczcie. No przepięknie to wygląda. Bardzo ładne one są. Tu jest trawa, która też kwitnie. No i tu hortensje, tutaj. No i tutaj ta, na tym pniu. No i oczywiście zobaczcie, rozchodniki zaczynają w końcu kwitnąć. Piękne, ładne są różowe.
Naprawdę, jak one się całkiem rozwiną, bo to jeszcze nie jest całkiem rozwinięte, więc będą naprawdę wyglądać przepięknie. Tu mam hortensję, oczywiście trawy duże. No i powiem Wam, że mam nową hortensję na miejscu tamtej drugiej. Tamtą wykopałam i wsadziłam do donicy. A tu mam nową hortensję, która się przebarwia na różowo. I to jest ta wanila Fraise, te, które mam tam z przodu na ogrodzie. No i trawa. No, także tu mam, kochani, nowy nabytek. Zaraz Wam pokażę te z przodu właśnie. Zobaczcie, tutaj mam właśnie tą, którą wykopałam z ogródka i wsadziłam ją do donicy. Też ładnie tutaj wygląda, tutaj przy schodach. No i tutaj, moi drodzy, te, które się już poprzebarwiały, te wanile Fraise. Zobaczcie, jaka mega różowa. No i ta ostatnia to jest inna odmiana, ale też taki delikatny róż dostaje. Basen dzisiaj na razie nakryty. No i zobaczcie na trawy, tam Wam pokażę. Zobaczcie, jaka ta jest wielka. Jak kwitnie, cała okwitnięta. No i tutaj te mega wysokie, powiem Wam. Powiem Wam, że w tamtym roku one o tej porze no nie kwitły. One no w sumie końcem sierpnia, początek września kwitły, a ten rok to naprawdę wszystko o wiele wcześniej, no miesiąc wcześniej. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak to zacznie szeleścić jeszcze wieczorem na przykład. No to fajnie to wygląda. No to już widzieliście, tak to wygląda na dzień dzisiejszy, te hortensje, trawy, hortensje przebarwione już, trawy też pięknie kwitną, już tak można powiedzieć konkretnie już rozkwiecione te trawy, już mają ładnie te pióropusze, wiecie, Takie fajnie one fruwają po prostu na wietrze, że takie puchate się robią coraz bardziej, także niestety jeszcze 2 tygodnie zostało wakacji. Ja z tego powodu bardzo ubolewam, bo naprawdę super są wakacje, świetnie je wykorzystaliśmy, także naprawdę no, trochę żal tego lata będzie, powiem Wam, trochę żal niestety. Ja teraz właśnie idę sobie zrobić kawkę mrożoną. No naprawdę pić mi się chce nieźle. Jest bardzo gorąco, duszno. Powiem Wam, że jest taka duchota, mega się chce pić. No i kawka mrożona, kochani, zrobiona. Siadłam sobie teraz tutaj na chwilę na tarasie i może jak wypiję ją, to może pójdziemy z Damianem do parku na huśtawki. No nie wiem, zobaczymy, jak będzie Damian chciał, więc ja na razie wypiję sobie kawę mrożoną. Uwielbiam, powiem Wam, naprawdę fajnie chłodzi organizm i dobrze smakuje oczywiście. No to dobra, moi drodzy, ja już się przebrałam, ubrałam sobie taki, wiecie, mój stary t-shirt z królikiem i spodenki jeansowe. No i co, lecimy do parku. Trochę się chłodno zrobiło, jakiś wiatr wieje, więc dlatego założyłam z krótkim rękawkiem, także więc let's go! No i idziemy sobie właśnie do parku. Już jesteśmy prawie w parku. Także jeszcze parę kroczków i jesteśmy. Powiem Wam, że tak trochę jakoś zaczęło wiać. Nie wiem, jaki wiatr jakiś, ale jest w sumie ciepło. Jest nawet ciepło. No i tak, moi drodzy, jesteśmy na huśtawkach. Pohuśtam się też i ja. <laughs> No, także więc się pohuśtamy. Tak, Damian? Huśtasz się? No, także więc powiem Wam, że przebrałam sobie tą bluzkę i chyba żałuję, bo jednak mi jest gorąco. Damian, gorąco Ci? Damianowi też przebrałam trochę z krótkim rękawkiem, no ale wiecie, mam nadzieję, że się nie zgrzeje. Gdzie idziesz? Idziesz się pospinać? Nie wiesz?
2000.
I my już, kochani, w domu byliśmy właśnie w parku. Przyszliśmy teraz. Idę zrobić coś do zjedzenia. Już jest, nie wiem, gdzieś koło godziny chyba 18. No, ale powiem Wam, ten czas szybko leci. Naprawdę tak szybko czas leci. Szybciutko. Powiem Wam, że nawet teraz tak wyszło więcej słońce, mniej tych chmur jest. Ciepło się zrobiło, więc trzeba się znowu przebrać na ramionczkach. Zresztą tu na poddaszu naprawdę mamy gorąco, więc no, trzeba być jednak wyrozbieranym. Także ja zaraz wskakuję w bluzkę na ramionczkach, bo jest mi mega gorąco. No i ściągam mojego królika.
Dzień dobry kochani, dzień dobry. Dzisiaj mamy kolejny dzień, jest wtorek. A wczoraj się do Was nie odezwałam, więc połączę ten vlog z dzisiejszym dniem. Ja w tej chwili jadę właśnie z dzieciakami, jedziemy do Deichmana. No, myślę kupić właśnie Damianowi buty do szkoły, żeby miał do chodzenia po szkole. Wolę jechać to załatwić dzisiaj, no bo nie wiadomo, czy coś jest ciekawego właśnie w Deichmanie. A w ogóle mam też kupon minus tam 20 zł z okazji moich urodzin, które były 9 sierpnia, więc jeszcze mam taki kupon do wykorzystania, więc wykorzystam go dla Damiana właśnie. Oczywiście jak będą jakieś buty, bo z tymi butami naprawdę jest ciężko, żeby kupić coś fajnego. W ogóle, żeby coś było, nie wiadomo właśnie, czy coś jest. Już dawno nie byłam w Deichmanie, więc nie wiem. Także kochani, my jedziemy, a Was zapraszam na kolejnego vloga. Kolejny dzień ze mną, ani vloga, bo vlogu jest ten sam, a ja zapraszam Was na dzień ze mną. No i jesteśmy akurat w Deichmanie, no i szukamy butów. Że powiem Wam, na razie my wyszli, także zobaczymy, czy jest coś ciekawego, czy nie. Damian coś zobaczył. Masz coś? No to dobra, to będziemy mierzyć, bo Damian coś znalazł. No to buty, moi drodzy, kupione. Pierwsze lepsze, bo nie ma co wybrać, ale naprawdę bardzo fajne, więc idziemy do kasy, no i idziemy jeszcze zobaczyć, coś jest gdzieś ciekawego. Może jeszcze do CC? Idziemy do CC, czy nie? Nie chce mi się. No dobra, także idziemy. No i jesteśmy jeszcze, moi drodzy, w Pepco. I tutaj jesteśmy na dziale z kubeczkami. Zobaczcie, takie kubki mają. No i zobaczcie, nawet kubki po 5 zł. Taka dynia. Właśnie się zastanawiam nad takim kubeczkiem. Nie mam żadnej dyni. Zobaczymy. A to co to jest? O, tu macie jeszcze coś takiego. Jednorożec chyba. No faktycznie. I z kwiatkami. No i taka piłeczka. Że więc takie kubki. W sumie nic takiego ciekawego, no ale ta dynia nawet fajnie wygląda, bo jest taka jasna. I tak, moi drodzy, jesteśmy już w domu, przyjechaliśmy i tak na szybkiego Wam tutaj zaraz pokażę właśnie zakupy, co my kupili. Pokażę Wam buty najpierw. Buty, moi drodzy, z Deichmana. Cieszę się, że tak my szybko, wiecie, weszli, szybko my kupili buty. Nie było w sumie co wybrać, ale z tej firmy, co zawsze kupujemy w Deichmanie buty, więc ostatni akurat rozmiar 32 dla Damiana, takie, zobaczcie, fajne, akurat na białej tej podeszwie tutaj, czarne, bardzo fajne właśnie takie buciki. Szczerze mówiąc, nie było co wybrać, ale te buty naprawdę były fajne, są leciutkie, one mają siateczkę, także po szkole takie buciki bardzo fajne do biegania. Także to by było z Deichmana.
I byliśmy jeszcze w Pepco. No i powiem Wam, że w Pepco jednak się kurczę skusiłam na kubek. Już powiedziałam, że nie będę kupować kubków, a tutaj co? Kupiłam kubek dynię. W sumie stwierdziłam, że nie mam żadnego kubka takiego, wiecie, typowo jesiennego na jesień, a tu taki piękny, ładny dynia. Akurat mi się nie podobają jakieś, wiecie, tam dynie te pomarańczowe. Jest jasna i zobaczcie, ona jest taka w takie ciapki, w kropki i nie uwierzycie, cena tylko 5 zł za taki kubeczek dynie. No i do tego jeszcze, wiadomo, jak z dziećmi jedziecie, Damian chciał taką klepsydrę, klepsydra to się chyba nazywa, za 20 zł. Także jest tu taki fajny piasek, taki cieniowany. No i wiadomo, ona się, zobaczcie, przesypuje się, widać. Się przesunę, może będzie bardziej widać, chociaż nawet nie, jak tak stoję. Także się tak sypie. Także moi drodzy, takie zakupy. Kamila sobie jeszcze w Housie kupiła bluzę. Także więc, moi drodzy, takie zakupy my dzisiaj zrobili. Powiem Wam, że jest niesamowicie gorąco, jest bardzo ciepło na polu, także ja zaraz idę się przebieram. No i co? Idę kosić, kochani, trawę. Idę kosić trawę, bo już ta trawa naprawdę wymaga koszenia, bo już jest dość długa, więc póki jest ładnie, pięknie, także się przebieram i idę kosić. Schowię sobie tylko te zakupy, umyję sobie właśnie ten kubeczek. Powiem Wam, że naprawdę bardzo fajny, zobaczcie. Za 5 zł taki kubek wzięłam, tylko jeden będzie na cappuccino dla mnie. No, także kochani, ja uciekam, przebieram się, chowię to wszystko i idę kosić trawę. A tak w ogóle jeszcze tutaj Wam pokażę, że sobie zmieniłam tutaj właśnie na stole. Wzięłam tamtą taką serwetę, co miałam czarną z cyrkoniami, taką wycinaną, ażurową. No i dokupiłam, powiem Wam, tak jak kiedyś Wam, nie wiem czy Wam mówiłam, ale chyba mówiłam, te właśnie podkładki. Mam dwie. Chciałam dzisiaj jeszcze kupić trzecią tutaj na środek, żeby była, ale niestety już nie było. Więc na razie mam tutaj dwie. Jak dokupię jeszcze trzecią, to będzie tutaj. No powiem Wam, że bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie w ogóle kubeczek, jak ładnie się prezentuje na takiej właśnie podkładce, takiej serwecie. Bardzo ładnie one wyglądają, ale niestety już ich w Pepco właśnie nie ma. Jeszcze na moment, kochani, wracam. Kamila mi właśnie tutaj przyniosła <laughs> tą bluzę teraz. Zobaczcie, taką, od razu Wam pokażę, taką piękną bluzę sobie kupiła Kamila. Kolor to jest taki ładny popiel i tu takie ma holograficzne właśnie takie kokardki. One tak pięknie, ładnie właśnie błyszczą. Oczywiście kaptur, no i to jest kangurka. Powiem Wam, że do światła ładnie się mieni. Ja włączę sobie to światło, nie wiem, czy będzie widać. Nie wiem.
Ale one są takie właśnie holograficzne, że one się tak mienią w przeróżnych właśnie kolorach. I powiem Wam, Kamila ma rozmiar XS tego wzięła, bo one są takie w sumie oversize'owe. No i cena 139,99, no 140 zł za taką bluzę z kapturem. No powiem Wam, że jak przymierzyła, to świetnie to wygląda. Na rękawie też macie tutaj. No i na plecak, zobaczcie, tak samo są dwie akurat. Tu jest na dole jedna i tu u góry jest druga. Także moi drodzy, taka bluza. No bardzo fajnie, powiem Wam, to wygląda. Fajne takie kokardki. Jakaś nowość właśnie w House'ie. House. Ze sklepu House właśnie. No. Dobra, kochani, teraz już naprawdę uciekam. Idę, lecę kosić trawę. Bo naprawdę jest już godzina po 16:15, więc wiecie, czas mnie goni. Idę się przebieram i idę kosić trawę. Także odezwę się, moi drodzy, do Was chyba później. No i tak, moi drodzy, trochę pokosiłam, ale coś mi gdzieś tam nie łączy na kablu. Właśnie czekam na męża, jak przyjedzie z pracy, żeby to sprawdzić. I za ten czas, zanim on przyjedzie z pracy, idę chyba, właśnie przyszedł tutaj Tofik, idę go chyba obciąć, bo ma dość długie te włosy, po prostu plączą mu się już, nieładnie to wygląda, więc idę go chyba obciąć, bo już dawno nie był obcinany. No i go przy okazji wykąpię. No, także na razie mam chwilę właśnie takiego czasu, więc idę go obcinam i go kąpię. A z Wami, moi drodzy, już się będę żegnać, żeby ten vlog po prostu nie był za długi. Tak więc, kochani, uciekam. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Jak Wam się też podobał taki vlog domowy, to dajcie kciuczka w górę. Nie zapominajcie nadal o subskrypcji kanału. My się widzimy w kolejnym vlogu. A właśnie zostawcie jakiś ślad po sobie pod filmem, że byliście, że oglądaliście. Będzie mi bardzo miło. No i do usłyszenia w kolejnym vlogu. Trzymajcie się, pa pa!